Widzowie, co jest w sklepie? Czy sto star dropów? A ja otworzę dwieście, bo ja mam jeszcze na drugim koncie, ale na tym odcinku na pewno nie. Dobra, rzadki. Następny nagram jeszcze ze stu star dropów. Rzadki. Tylko pierwszy i tak buguje, reszta już jest dobrze. Epicki, mityczny. Dobra, ile ja punktików będę miał? Mityczny, dwa mityki pod rząd. Ty, skin do Barleya. Już dwadzieścia dwie sekundy trwa ten film, a już skinek. Bo czekajcie, teraz powoli. Bo mam pomysł, wiecie co zrobię? Że a, czekam aż mrugnie. Górna, nie no. Epicki. O, wiecie co zrobię? Teraz odwracam telefon i czterema palcami. Rzadki. Dobra, czekajcie, jeszcze dam temu sposobowi troszkę. Jeszcze raz tak zrobię. I dobra, może jeszcze teraz. I nosem za chwilę otworzę. Dobra, nie. Teraz otwieram chyba nosem, no. Nosek będzie dobry. A teraz... Nie no, jak w tych stu stardropów nie będzie legenda, ani jednej legendy, to ja mam... No szczęście, no, no, no wiecie, największe szczęście. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Założę sobie misio. Dobra, misiek tu obok mnie leży, misio, misio. I teraz otwieramy. Ty, misio mi daje szczęście. I pies jeszcze tu obok mnie jest, więc wiecie. Czekajcie, dobra, teraz otwieram takie coś, że robię dwoma palcami szybko tak na przemian. I teraz patrz, znaczy, dobra, patrzcie, teraz sobie takie coś, że jeden palec, drugi palec, trzeci, czwarty, piąty. A człowiek ma ile? Dobra, ale patrzcie. Teraz double click, znaczy potrójny był. I ja chłop mam już pięćset punktów. Dobra, czekajcie. Teraz, jakby to otworzyć? Pyk, pyk. Albo teraz, no dobra, taki speedrun teraz robimy, bo tego jest jeszcze z pięćdziesiąt. Ale no żadnej legendy jeszcze nie było. O, legenda. Wyczarowałem. R T tam był, spray do R T widziałem. R T. O, piękny, przystojny Colt. Ładny skin. Tu jeszcze emotka, dobra. Proszę, żeby teraz była legenda. Jeszcze jedna chociaż. Albo czekajcie, wezmę sobie taką maskę, co zrobiłem. Yy, specjalną Stardropa. Dobra, mam obok mnie taką specjalną rzecz. Otwieram rzadki, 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 rzadki. Speedrun robię, nie? Mityczny speedruna robię. Gadżet do Frankensteina. Szkoda, że taki słabiutki. Dobra, lepszy tamten jest, że przyciąga, ale dobra, no. Dobra, dobra. Epicki, epicki. Dobra, teraz nosem.
Bardzo rzadki. Czekajcie, teraz tak przystopuję i może mu zrobię. Przystopuję. O, siedemset czterdzieści punktów już mam. Czekajcie, no jaki jest może sposób? Czekajcie, założę sobie słuchawki. Yy, sorki, że kliknąłem, to ten już nieważny, ale teraz sobie słuchawki zakładam i rzadki, ba epicki, rzadki i jeszcze biorę tak mikrofon pod siebie, może mnie lepiej słychać będzie. Rzadki, rzadki, a czekajcie. O, dobra, czekajcie, kolanem. No rzadki i to jedna legenda, poważnie, a z tego zadymiarza żadnego nie będę miał. To mi trochę szkoda. I same mityki i żaden zadymiarz, no. O, dwa mityki pod rząd, ale ja chcę zadymiarza w końcu. O, dwieście kredytów, to jest trochę lepiej. Ja chcę zadymiarza. Za... I ile ja otworzyłem stardropów? Z pięćdziesiąt? Weźcie policzcie. Ile ja przez cztery minuty otworzyłem? Do kruka spray. No, git. A to nie przypomina kruka w ogóle. Yy, dwadzieścia błyskotek. O, wiecie, że ja teraz zbieram w ogóle gemy na Maripostę Piper? Zajmę sobie już słuchaweczki, żeby lepiej słychać, co ja tam mówię. Dobra, czekajcie. Mam pomysł. Teraz góra, dół, góra. Czekajcie, aż mrugnie. I teraz jeszcze w dół kliknę, aż mrugnie, czekajcie. Mityczne. To jest no skin do Colta kolejny. Ile ja skiny do Colta będę miał w ogóle w tym odcinku? Oj, zobaczymy, co mi na słabszym koncie dropnie. Na, na raczej jak mi się wyrobimy, to może mi na słabszym się jeszcze otworzę te sto star dropów, ale nie wiem, czy się wyrobimy akurat. Uuu, już osiemset czterdzieści punktów. Dobra, teraz nos wlatuje. Albo teraz zrobimy znowu ten sposób. Prawy górny róg, jak mrugnie. Teraz dół. Nie, no nie działa ten sposób już. Błyskotek, bardzo rzadki. Double klika zrobiłem jeszcze <laughs> sto monet. Dobra, no to nasza legenda. Epicki. Ja chcę legendę i chcę postać. Ja chcę postać, nie żadne spraye. Ja chcę postać, ja chcę postać. Ja teraz speedrunuję, ja chcę legendarnego Stardropsa i chcę postać. Wiem, że już miałem, ale no tylko jeden, no tak trochę to dziwne. Dobra. Epicki.
Ja nie mam Charlie. I w tym jest problem właśnie. Jakbym dropnął, to bym się cieszył. Aj, no naprawdę nie ma zadymiarza. Ojeju. Napiszcie w komentarzach świecę dla tych stardropów, że nie dropią tylu zadymiarzy. I nie ma żadnego legendarnego stardropa, no. Napiszcie świecę w komentarzach. Zróbcie świeckę. Dobra. Nani. Ja mam Nani akurat. Dobra, epicki. Do Byro. O, ale ja nie mam Byrona. I w tym jest właśnie problem. Te stardropy dają do takich postaci, że ja nie mam takich. No ale dajcie. Dobra, teraz yy, napiszcie w komentarzach legenda. To może wspólnymi yy, siłami damy legendę. Bardzo rzadki, no. I, o, dobra, teraz jak zostawicie suba, dacie lajka, każdy i napisze komentarz legenda, będzie. Czekajcie. No, najwyraźniej każdy suba zostawił i lajka. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki, o, rzadki. Jejuszku, dobra, nosek wlatuje na moje konto epicki, ale jeszcze nigdy tyle mitycznych stardropów nie, stardropów nie miałem. Ale poważnie, tylko jeden legendarny? Do Miko, a ja Miko bardzo dużo gram. El Primo, a do El Primo akurat się cieszę, ile ja mam sprayów już w ogóle dropniętych. Jeju. Dobra, no dajcie, no proszę, napiszcie to i zostawcie łapeczkę. Teraz patrzcie, robię tak, że na przemian palcami. Epicki i tak będę teraz przez połowę stardropów robił. Do Nity dropnęło, widziałem, ale nawet fajny. Ja mam teraz do wszystkich postaci praktycznie spraje, nie? Do Mandy może jakbym dropnął. Ja w sumie Mandy nie gram, ale dobra, rzadki. Fu, otwierajcie się, rzadki. Dobra, otwieram stopką. Tylko czy stopa klika? Muszę ja klikać, ale stopą też klikam. Dobra. Mam pomysł, czym teraz... Czekajcie, co ja bym mógł zrobić? Mam plan, mam plan, mam plan. Narysuję na kartce Stardropa i sobie go przywiozę. Dobra, a teraz sobie takie coś, że ręka, zabieram ręka, ręka, ręka. Teraz takie coś, że ręk... Mam plan, ale nie, no nie daje to, nic nie daje mi to. Dobra, może znowu jak odwrócę ekran teraz w sumie i kliknę czterema palcami. Rzadko. Jak się podgłoszę sobie, może coś mi to da. Legendarny. No i to dało. Czekajcie. Teraz napiszcie w komentarzu, co obstawiacie, że mi dropnie. Ja obstawiam, że jakiś Star Power. Albo tysiąc monet. O. Hypercharge do Jackie. O, no nawet git. I skończyły mi się już star dropy. Nie skończyły jeszcze. Jeszcze ja ich mam dużo.
Ile ja jeszcze tych star dropsów mam? Dobra, teraz jak nie będzie legendy, to ja bym chciał, ale w sumie star, w sumie hiperdoładowanko o wartości pięciu tysięcy monet. Nawet git. Zresztą to zawsze tak do kolekcji. Może se ulepszę nawet tą Jackie. Dobra, bardzo rzadki. No dawaj, zasuwamy, zasuwamy. Bardzo rzadki. Yo, yo, yo. No i skończyły się mister Dropki. Skończyły się Star Drops. Dobra. To już wszystko? Nie mam jeszcze tych Star Dropów tutaj takich ukrytych? Nie mam. Dobra. To tak wygląda stan mojego konta. Mam dużo nowych tych. Nowego zadymiarza niestety nie ma. Szkoda, że akurat Colta, jak ja nim już nie gram praktycznie. Ale zawsze tak do kolekcji skinki. Całkiem git. To tak. Dużo monetek. Dobra. To żegnam. Nara!